Hej, mam na imię Kasia, a w dzisiejszym filmie poznasz dwie podstawowe techniki malowania akwarelą. Poznasz wady i zalety oraz również gdzie tego używać. Jest to film zdecydowanie dedykowany dla osób początkujących, bo tak naprawdę właśnie tu i z tymi dwoma technikami zaczyna się prawdziwe malowanie, więc koniecznie obejrzyj do końca, a szczęśliwy początek w malowaniu akwarelą jest murowany. W dzisiejszym filmie dowiesz się po pierwsze, czy możliwe jest kontrolowanie akwareli, czyli plusy i minusy, oraz drugie, czy brak tej kontroli jest czymś złym w malowaniu akwarelą. Oczywiście plusy i minusy. Szczególnie zachęcam Cię do pozostania do końca filmu, ponieważ, jak wiesz, na koniec czeka na Ciebie wisieneczka. Wiem, że bardzo lubisz ćwiczyć, więc zostań do końca. Akwarela. Mówiąc to słowo sobie na głos, przywodzę myślami to, co pierwsze myślałam, zaczynając swoją przygodę z malowaniem akwarelą i myślę, że zdecydowanie było to kontrola czy brak kontroli. Jeżeli pomyślimy o tym medium, to kojarzymy to z wodą, więc woda płynie, więc jak to w ogóle kontrolować? I powiem Ci, że można. Kontrola, czy też brak kontroli polega na tym, aby zrozumieć, co i dlaczego się tak naprawdę dzieje, więc może być to niekontrolowana, kontrolowana sytuacja. I tak, przejdziemy do punktu pierwszego. Punkt pierwszy. Czy kontrola akwareli jest możliwa? Jakie są plusy i minusy? Ależ tak, oczywiście, że jest możliwa. I najlepszym rozwiązaniem jest tutaj pierwsza technika malowania akwarelą, czyli mokre na suche, czyli mamy suchy papier, a na to malujemy mokrym pędzlem. Dzięki temu mamy kontrolę nad tym, jaki obszar chcemy zamalować. Mamy ostre i konkretne krawędzie. Możemy również nakładać w taki sposób farbę na obszary, które już zostały zamalowane. Możemy podbijać kolor, ale również dodawać w taki sposób detal. Zatem brzmi to wszystko magiczne, więc jaki, Kasiu, jest haczyk? I za chwileczkę Ci to wszystko pokażę, jak to po kolei wygląda praca mokre na suche. Oto gwiazda naszego dzisiejszego filmu, Magnolię. Spójrz, że dzięki malowaniu mokre na suche robię w tym momencie tło, zaznaczając ciemniejszy kontur i później delikatnie rozmywając granice. Dzięki temu mam zdecydowanie większą kontrolę nad tym, gdzie kładę dany kolor. Malowanie mokre na suche sprawdza się również świetnie w małych elementach, gdzie chcemy na przykład mieszać kolory w małej części, tak jak tutaj przy gałązkach tej oto magnolii. Nakładam kolory, które mają Ostre krawędzie, dzięki temu jeszcze lepiej mogę podbić efekt trójwymiaru, ale również robię to w detalu. W tym momencie widzisz, jak wygląda tworzenie cienia na kwiecie. I w tym momencie dla mnie najlepszym sposobem jest używanie malowania mokre na suche, czyli mamy dobrze rozrobiony pigment, który jest bardzo delikatny w kolorze. Dobiorę do tego zdecydowanie większy pędzel i nakładam na płatki tak, aby zachować ten cień, który mamy na kwiecie. I też tutaj widzisz, że świetnie malowanie mokre na suche sprawdza się również w małym detalu. Teraz cieniutkim pędzelkiem nakładam sobie mocniejsze elementy, aby wzmocnić efekt tego kwiatu. Troszeczkę przeraża? Nie martw się, za chwilę pokażę Ci, jak to zrobić na pojedynczej warstwie i co możesz osiągnąć.
Jak wygląda malowanie mokre na suche? Skorzystam sobie z papieru Arches, jest to Cold Press, tu już mam przygotowany arkusz oraz dwa kolory, jest to Quinacridone Magenta oraz Phthalo Blue od Daniela Smitha. Zatem jak będzie wyglądało namalowanie tego mokrym na suche, czyli mamy suchy papier i mokry pędzel. Ja używam w większości pędzlów okrągłych i w tym momencie biorę sobie ten kolor, nasączam sobie bardzo dobrze na włosie swojego pędzla i maluję sobie proste linie, w poprzek, poziomo, teraz w poprzek. Mogę również wykorzystać włosie tego pędzla w całości, stosując nacisk, czyli zacząć i docisnąć. Zacząć i docisnąć. Spójrz, że granice wokół są ostre. To chodzi w malowaniu mokre na suche. Mamy bardzo wyraźne granice, gdzie zaczyna się i kończy nam się farba, czyli kolor, który położyliśmy na nasz arkusz papieru. Malując mokre na suche, możesz również mieszać te kolory. Weźmy sobie kolor ten fioletowy i dodajmy sobie do niego, płuczę pędzel i dodaję sobie do niego kolor niebieski. Spójrz, że te kolory automatycznie się mieszają ze względu na to, że te kolory kładziemy mokry kolor na mokry kolor, który już jest położony na naszym papierze. A tak to prezentuje się z bliska.
A teraz o co chodzi z tymi wielkościami naszych pędzli? Przechodzę do, chcę sobie namalować dwa kwadraty, w których będę mogła zachować ostre granice oraz przykryć tą większą powierzchnię. Najpierw użyję sobie z błędem, czyli to, czego nie chcemy uzyskać, czyli w trakcie malowania nie chcemy, aby powstały nam wszelkiego rodzaju wykwity, czy też widoczne linie itd., itd. No i oczywiście przy malowaniu mokrym na suche musimy uważać na to, że ten papier, przez to, że jest suchy, on zdecydowanie ta farba na nim szybciej schnie. I teraz nakładam sobie kolor. I spójrz, że używając małego pędzla, ja muszę wciąż ładować swój pędzel, aby ten kolor nabrać. Mogę stanąć w tym miejscu, podążać w stronę perfekcji, żeby to było bardzo równomiernie nałożone. Ja to robię w tym momencie z premedytacją, bo chcę Ci pokazać, co się dzieje, jeżeli pokrywamy większe powierzchnie za małym pędzlem, a jednak nie śpieszymy się i jednak to wszystko nam wysycha. Ładuję znowu pędzel i spójrz, chcę pokryć górę. Już w tym momencie widać, że ten papier od góry nam przysechł. Ja za chwileczkę pokażę Ci to z bliska. I w tym momencie, kiedy malujemy za małym pędzlem, zaczynają nam się tworzyć plamy i wygląda trochę jak patchwork, a nie jak jednolity kolor. Tylko spójrz. Widzisz te widoczne krawędzie? Po prostu ten papier za szybko wysycha i nie jesteś w stanie stworzyć takiego koloru. W przypadku, jeżeli malujemy mokrym na suche, wystarczy wziąć większy pędzel i zdecydowanie łatwiej jest nałożyć nam, pomalować dany obiekt. Tylko spójrz, nakładam dobrze kolor na pędzel, jest to ósemka. I voilà, dzięki temu, że ta ilość farby jest odpowiednia na pędzlu, to przy malowaniu mokrym na suche mogę uzyskać jednolity kolor bez plam, ale stosując duży pędzel. Teraz to wszystko przysycha i zdecydowanie bardzo dobrze widać, z czym to się je.
Okej, zatem mamy problem taki z plamami. No nakładanie na <laughs> ostro, nakładanie farb, gdzie wszystkie nasze granice są ostre, no ma swój plus, jednak
Czy można zrobić coś, aby uniknąć tej frustracji i takiej dość szybkiej pracy? Ależ oczywiście, że tak. I tak, przejdziemy do punktu drugiego. Punkt drugi. Czy brak kontroli w akwareli jest czymś złym? Czyli plusy i minusy. Przypomnij sobie, co powiedziałam Ci na samym początku, że tak naprawdę brak kontroli jest zrozumieniem i taką kontrolą i pojmowaniem tego, co i dlaczego się dzieje. I tu moją ulubioną techniką jest malowanie mokre na mokre, czyli najpierw ten papier zwilżamy wodą, a następnie nakładamy na niego kolor. Dzięki temu możemy tworzyć miękkie granice, miękkie przejścia, pięknie łączyć między sobą kolory i przede wszystkim pracować zdecydowanie tak wolniej, z większą cierpliwością i takim oddechem. I za chwileczkę pokażę Ci, jak to w praktyce wygląda. I pozwól, że znów wrócimy do mojej magnolii. Tym razem wracamy do tła. W całości te tło zostało właśnie stworzone malując mokre na mokre. I dzięki temu mogę zachować taki miękki efekt tych przejść. I teraz jesteśmy przy samym kwiecie magnolii. Najpierw ten płatek nawilżyłam, a następnie nałożyłam na niego poszczególne kolory. Spójrz, że dzięki temu, że ten płatek został wcześniej zwilżony wodą, mogę sobie spokojnie pracować nad jego kształtem i ostatecznym wyglądem. I znów nakładam wodę, następnie nakładam interesujący mnie kolor i rozblendowuję go do góry, uzyskując dzięki temu miękkie przejście i następnie dodaję mocniejszy i mieszam kolory na papierze. Dzięki temu mogę uzyskać zdecydowanie bardziej interesujący efekt. I wciąż, kiedy ten papier jest wilgotny, mogę dodać elementy detalu, które będą wyglądały również bardzo miękko. W tym samym czasie dodaję następne kolory i tak naprawdę umiejętność malowania mokre na mokre daje możliwość osiągnięcia naprawdę niesamowitych efektów, a kontrola tutaj jest możliwa. Wszystko sprowadza się tak naprawdę do ilości wody i czasu. Tak, czasu. Spójrz, że nakładam kolejne warstwy i to wszystko buduję i wciąż tutaj możesz pracować na zasadzie, że jedna warstwa została skończona i znów nakładasz kolejną również na mokro, raczej powiedziałabym na zwilżono. Koniecznie pamiętaj, aby warstwy między sobą przesuszyć. I teraz ta praca jest skończona, a my spojrzymy na to troszeczkę z prostszej wizji, porównując mokre na suche i mokre na mokre.
A teraz używając tych samych kolorów pomalujemy sobie mokre na mokre. Biorę płaski pędzel i nakładam sobie wodę.
Zależy mi na takim efekcie, aby ta woda, ten papier nam błyszczał od tej wody, ta woda nie może się przelewać. Biorę kolor, tą naszą magentę, nakładam sobie tak samo na pędzel jak wcześniej i spójrz, jak będą wyglądać w tym momencie nasze linie. Dzięki temu uzyskujemy efekt rozmytych granic, rozmytych krawędzi. Spójrz tylko. Wciąż możemy tworzyć kształty, lecz one nie są tak łatwe w kontroli jak te, które malujemy mokrym na suche, ale to jest kwestia ilości wody, która znajduje się na papierze. Jak wygląda mieszanie się kolorów? Nałożymy wodę i robimy tak samo. Nakładam kolor różowy, naszą magentę, płuczę pędzel i dodaję kolor niebieski. Spójrz, że zdecydowanie malując mokre na mokre, ta farba troszeczkę inaczej się rozpływa. Teraz jak będzie wyglądać kwestia malowania mokrym na mokre, nie zwracając uwagi na wielkość pędzla. Biorę ten mniejszy pędzel dwuręczką, którą malowałam ten pierwszy kwadrat i nakładam sobie ten kolor. Spójrz, że dzięki temu nie muszę się aż tak śpieszyć ze względu na to, że pod spodem ta farba, jakby ten papier jest mokry. I dzięki temu, że on jest wilgotny, to łatwiej jest mi uzyskać jeden ton koloru. I teraz wezmę sobie większy pędzel, domaluję sobie tę część wodą i nałożę to dużym pędzlem. Myślę, że w tym momencie bardzo dobrze widać, jak wygląda różnica między malowaniem mokre na suche, a mokrym na mokre.
Teraz już wiesz, jakie są podstawowe dwie techniki, których musisz się nauczyć. Jest to malowanie mokre na suche oraz mokre na mokre. Miksowanie ich zapewnia Ci taki oto efekt. Umiejętność kombinowania między nimi pozwala odnieść sukces. Zatem skoro mamy to już za sobą, czas przejść do naszej wisienki. Poćwiczymy sobie malowanie mokre na mokre oraz mokre na suche. Warto tutaj
Mocniej przyjrzeć się konsystencji swoich farb, no i koniecznie poeksperymentuj i poćwicz, a ja już Ci pokażę jak. Ten arkusz widziałaś już wcześniej. Tu widać, jak wygląda tworzenie ostrych krawędzi i miękkich w zależności od malowania mokre na mokre i mokre na suche. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Chodzi mi o konsystencję farby, którą nakładasz na swój papier. I to bardzo dobrze będzie widać przy malowaniu mokrym na mokre i warto zwrócić na to uwagę. I to jest oczywiście też ćwiczenie dla Ciebie, aby poćwiczyć sobie różne rzeczy, nakładanie wody, farby, różnej intensywności, mieszania się kolorów, bo dzięki temu uczysz się, jak dana farba, jak dany kolor, jak się zachowuje w danej ilości wody i w danej konsystencji, ile do tej farby po prostu tej wody zostało dodane. I teraz spójrz. Wezmę sobie pędzel i co się stanie, jeżeli nałożę sobie kolor taki jasny? Spójrz, że ta farba rozpływa się przez to, że dużo jest wody. Jak jeszcze dodam jeszcze więcej, to ten zakres, w którym ona się rozpływa, jest zdecydowanie o wiele, wiele szerszy. Natomiast jeżeli wytrę ten pędzel i ta konsystencja będzie się zmieniała, czyli będzie mniej wody, a coraz więcej koloru, to spójrz, że pigment zaczyna rozpływać się zgoła inaczej. Widzisz to? Jeżeli teraz wezmę prawie, można powiedzieć, konsystencję wręcz budyniu, gęstego budyniu, to zobacz, jak ten kolor nam się rozpływa. I warto jest sobie poćwiczyć, jak i kiedy, jakie efekty można uzyskać. Zobacz, teraz jest bardzo mało, bardzo mało wody w tej farbie i w tym momencie mogę osiągnąć bardzo, ale to bardzo cieniutkie linie, ale jeżeli wezmę tutaj tą część, gdzie jest dużo wody, to spójrz, co się nam tutaj będzie działo. Już ten zakres, ta farba zdecydowanie mocniej się rozpływa, więc warto sobie potestować i posprawdzać, jak to wszystko działa.
To na dzisiaj tyle. Pięknie Ci dziękuję za ten wspólny czas, a teraz Ty powiedz mi, jak Tobie idzie malowanie mokre na mokre, czy też mokre na suche i mieszanie tych technik, przenikanie się ich między sobą. Koniecznie daj mi znać, a jeżeli masz jakiś problem i coś Cię nurtuje, to Napisz do mnie. Mam dla Ciebie też dobrą informację, że z końcem roku pojawi się kurs, a tymczasem odsyłam Cię również do swoich tutoriali, a widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie, a kolejny film to kolejna gwiazda. Zatem do zobaczenia. Pa!